Witam Was serdecznie już w 137 odcinku Drewnianych Poniedziałków i 22 w tym roku kalendarzowym. Jednocześnie to drugi odcinek w tym roku szkolnym. Wyjątkowo na początku rozwiążemy zagadkę z ubiegłego tygodnia. Pytałem, przez jakie miejscowości dojedziemy do Brunar. To mamy takie dwa szlaki. Jeden wiedzie przez Paszyn, Cieniawę, Grybów, Kąclową i Florynkę, a drugi przez Kamionkę Wielką, Boguszę, Binczarową i Florynkę. Jako pierwszy odpowiedział Ksawier z klasy 5B, a dzisiaj zapytam o Matkę Bożą Truskolaską, która znajduje się jej obraz w ołtarzu głównym w kościele w Truskolasach. Jakie choroby najczęściej leczy Matka Boża Truskolaska? Odpowiadamy na adres mailowy marcin.smajdor@jce.edu.pl i w tym wypadku będzie wygrywać w tym tygodniu druga osoba, która właściwie odpowie na to może trochę trudniejsze niż zwykle pytanie. A dzisiaj opowiadam o kościele pod wezwaniem Świętego Mikołaja z 1737. Został on ufundowany przez Józefa Winera, poświęcony w roku 1746, a istniał tu już wcześniej również kościół drewniany, który w 1736 na tym samym miejscu znajdujący się został rozebrany i wybudowano nowy. Parafia istniała tu już od 1810 roku. W ramach archidiecezji częstochowskiej ta parafia funkcjonuje. Pierwotnie kościół posiadał dwie wieże od frontu, ale w 1877 zostały uszkodzone przez wichurę i nie zostały już odbudowane. Remontowano świątynię w 1835, w 1871, 1948, 1959 i ostatnio w latach 2006-2007, a zdjęcie kościółka dokładnie 23 kwietnia 2011 roku wykonałem. Wnętrze odnawiano pod kierunkiem Marii Góralczyk w latach 2007-2011. Jest to budowla trójnawowa, konstrukcji zrębowej, orientowana, wybudowana z drewna modrzewiowego, kryta w całości gontem na planie krzyża w stylu barokowym. Z boku nawy znajdują się kaplice świętego Józefa i Matki Bożej Szkaplerznej. Kościół pokrywa dach dwukalenicowy z czworoboczną wieżyczką na sygnaturkę, tutaj malutką taką też widoczną na zdjęciu. Jeżeli chodzi o wnętrze, kościół posiada organy trzynastogłosowe z roku 1905, wybudowane przez firmę Dominika Biernackiego. Wewnątrz oryginalna belka tęczowa z barokową grupą ukrzyżowania, którą mamy po lewej stronie również na zdjęciu.
Ściany pokrywają polichromię i tak wymalowane w latach 1903-1909 projektu Wacława Skomierskiego, a na stropie prezbiterium z 1914 wykonane przez Stanisława Ligonia. W ołtarzu głównym późnobarokowym z pierwszej połowy XVIII wieku, czyli z czasów budowy, znajduje się obraz Matki Bożej Truskolaskiej. Z tym obrazem jest związana ciekawa historia, bo w czasie jeszcze przed potopem szwedzkim, czyli przed 1655, został on zakupiony przez kowala miejscowego od malarza Stanisława Bobrowskiego na poczet długów, które właśnie ten malarz u tego kowala zaciągnął. On był prawie do końca XVII wieku w takiej specjalnej kapliczce na terenie miejscowości. W 1681 przeniesiono obraz do kościoła, umieszczono go w ołtarzu głównym, a od 1691 istnieje taka księga łask, które za przyczyną Matki Bożej Truskolaskiej wierni otrzymują, nie tylko zresztą z województwa śląskiego czy z diecezji, archidiecezji częstochowskiej. Świątynia również posiada ołtarze boczne z wieku XVIII i ambonę, którą też na zdjęciu mamy, z drugiej połowy XVII wieku, czyli troszkę starszą, być może prawdopodobnie z poprzedniego kościoła, który się nie zachował, który został przed wybudowaniem obecnej świątyni wzniesiony, rozebrany. To mamy dzisiaj Truskolasy, miejscowość w województwie śląskim, a za tydzień zaproszę wszystkich na odcinek, który nagramy razem z uczniem klasy siódmej, który dotarł do miejscowości Karpacz, to jest Dolny Śląsk, i tam sfotografował bardzo oryginalny kościół sprowadzony do Polski z Norwegii. O nim opowiemy za tydzień. Bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie, subskrybowanie kanału i bardzo dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia za tydzień. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.